Cześć! Szukasz kamery do auta, ale nie masz czasu wertować poradników, rozkminiać tematu i potrzebujesz po prostu konkretnych rekomendacji? No to jesteś w dobrym miejscu. Oto ranking najlepszych kamer samochodowych według Wideorejestratory24 na rok 2024. Przedstawię w nim konkretne modele w różnych segmentach cenowych, które moim subiektywnym zdaniem najbardziej zasługują na Twoją uwagę. Podkreślam słowo subiektywny, bowiem polecam kamery samochodowe, które zostały przez nas przetestowane, które znam i które moim subiektywnym zdaniem są godne polecenia. I to wcale nie znaczy, że wszystkie inne kamery są złe. Dodam, że ta edycja rankingu jest w jakimś sensie wyjątkowa, bowiem właśnie w tym roku WR24.pl obchodzi dziesięciolecie swojego istnienia. To już kawał czasu i tak mi się wydaje, że może nie jestem alfą i omegą, ale coś tam może o tych kamerkach wiem.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy.
No i tą wiedzą chętnie się dzielę poprzez materiały takie jak ten ranking, ale też wiele, wiele innych, które znajdziesz już na kanale w YouTube oraz w bazie wiedzy WR24. No ale dobra, nie przyszedłem się tutaj przecież samo chwalić. Zaczynam.
Już od 10 lat tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Dawid Lorenz z wideorejestratory24.pl.
Na start mimo wszystko odrobina teorii, bowiem w dalszej części tego materiału będę używał kilku takich technicznych i nieco hermetycznych pojęć, więc zdaję sobie sprawę, że mogą być nie do końca zrozumiałe. Dlatego tu, na tym ekranie, pokrótce wyjaśniam ich znaczenie. Jeśli chcesz, zrób pauzę teraz i zapoznaj się z nimi na spokojnie. No a teraz lecimy z rekomendacjami. Na początek tanio i dobrze, czyli kamerki budżetowe do około 500 zł. 70mai A200. Kamera dyskretna z wyświetlaczem, ale też z modułem Wi-Fi i aplikacją na smartfon. Warto podkreślić także aktywny tryb parkingowy z nagrywaniem w trybie timelapse oraz detekcją kolizji. Rozdzielczość nagrywania to tylko Full HD, ale nie daj się zwieść pozorom. Wideorejestrator świetnie radzi sobie z wychwytywaniem szczegółów, a skuteczny tryb HDR zadba o skuteczność nagrań także w nocy. 70mai A200 jest dostępny w wersji na przód bądź przód i tył. Kamerę tylną można też dokupić i podłączyć osobno później. Generalnie w cenie poniżej 500 zł za wersję dual na przód i tył z trybem parking i bardzo skutecznym nagrywaniem w dzień i w nocy 70mai A200 to moim zdaniem najlepsza z najtańszych kamer i zdecydowanie ją rekomenduję w tym segmencie budżetowym. Mio C595W. Wideorejestrator niewielki, ale o nieco bardziej klasycznej budowie i sposobie mocowania na uchwycie z regulacją na głowicy. Uchwyt w zestawie jest przyklejany, Ale alternatywnie można dokupić również uchwyt przyssawkowy. Pod względem jakości i skuteczności nagrań sytuacja jest bardzo podobna jak w przypadku wspomnianego wcześniej 70mai A200. Rozdzielczość tylko Full HD, ale jest HDR, więc bardzo dzielnie ten wideorejestrator poradzi sobie ze skutecznością również w nocy. Z wyróżniających ten wideorejestrator funkcji dodatkowych warto wymienić na przykład moduł Wi-Fi z aplikacją, aktywny tryb parkingowy z buforem detekcji ruchu i uderzeń, a także moduł GPS z funkcją ostrzegania o fotoradarach i odcinkowych pomiarach prędkości. Całość w rekomendowanej cenie 399 zł to moim zdaniem naprawdę solidna propozycja, dlatego C595W od Mio zdobywa moją rankingową rekomendację. Warto też dodać, że Mio proponuje 3-letni okres gwarancyjny na swoje produkty. Wchodzimy z rekomendacjami na wyższy poziom, czyli segment średni. Kamery od około 500 zł wzwyż. 70mai A510. To nowość marki 70mai, ale jestem przekonany, że będzie hitem sezonu. Dlaczego? Na pozór kamera wygląda niemal identycznie jak wspomniany przed chwilą A200. Także występuje w wersji na przód oraz przód i tył. Jakie są zatem różnice? Jest ich kilka, a z tych bardziej kluczowych A510 posiada GPS. A510 obsługuje kartę pamięci 256 GB. Kamera przednia w A510 ma jeszcze lepszą optykę, opartą o nowej generacji sensor Sony Starvis 2 z nagrywaniem 2,5K zamiast Full HD oraz oczywiście bardzo skutecznym HDR. No i najważniejsze, A510 oferuje wsparcie dla usług chmurowych poprzez sieci 4G LTE i ta ostatnia nowość jest szczególnie interesująca. Co prawda wymaga to podłączenia poprzez osobny moduł UP04, lecz mimo to A510 to najtańszy wideorejestrator ze zdalnym dostępem przez internet na polskim rynku. Alternatywą dla A510 w segmencie średnim jest 70mai A810. To ubiegłoroczny hit, który oferuje m.in. rozdzielczość 4K, oczywiście z HDR, czy na przykład inteligentną detekcję ruchu ludzi w trybie parkingowym. Choć jest nieco droższy, wciąż stanowi ciekawą propozycję, którą warto rozważyć, jeżeli chcesz coś o szczebelek wyżej od A510. Mimo wszystko uważam, że w sugerowanej cenie detalicznej 649 za wersję dual na przód i tył 70mai A510 to jeden z najlepszych wideorejestratorów w aktualnej ofercie pod względem relacji jakości i funkcjonalności do swojej ceny. I właśnie dlatego jestem przekonany, że to będzie hit tego sezonu. Viofo A119 Mini 2. Jak nazwa sugeruje, kamera miniaturowa, dyskretna w budowie i montażu. Kamerka tylko na przód, bez opcji podłączenia kamery tylnej. Wyposażona w sensor Starvis 2, nagrywa w rozdzielczości 2,5K i posiada funkcję Auto HDR. Dzięki tej funkcji HDR uaktywnia się tylko w godzinach wieczornych, by za dnia nagrywać bez HDR. To gwarantuje rewelacyjną skuteczność w wychwytywaniu szczegółów o każdej porze. Funkcjonalność na bogato. Moduł GPS, dwuzakresowy moduł Wi-Fi z aplikacją, aż 3 tryby parkingowe, buforowanie zdarzeń, Obsługa kart pamięci do 512 GB, opcjonalny bezprzewodowy przycisk do zabezpieczenia nagrań, a także, co rzadziej spotykane u konkurencji, komunikaty głosowe w języku polskim oraz możliwość wywoływania niektórych funkcji wideorejestratora za pomocą komend głosowych. Tu już niestety w języku angielskim.
Turn on Wi-Fi.
Zatem jeśli celujesz w dyskretną, ale zarazem funkcjonalną i skuteczną kamerę naprzód, a zdalny dostęp z aplikacji przez internetową chmurę nie stanowi dla Ciebie istotnej zalety, zdecydowanie rekomenduję Viofo A119 Mini 2. Vantrue S1 Pro. To kamera na przód i tył, wyposażona w optykę Starvis 2, rozdzielczość 2,5K w kamerze przedniej i Full HD w tylnej, a także tryb Auto HDR, taki sam jak w tym Viofo, o którym mówiłem przed chwilą. Vantrue oferuje także całkiem solidną funkcjonalność. Aktywne tryby parkingowe, buforowanie wideo, dwuzakresowy moduł Wi-Fi, aplikacja na smartfon, moduł Bluetooth do podłączenia takiego opcjonalnego przycisku do zabezpieczania nagrań czy wyłączania mikrofonu, moduł GPS z funkcją kompasu, obsługa kart pamięci do 512 GB czy komendy głosowe, po angielsku oczywiście. No i wreszcie funkcje chmurowe poprzez opcjonalny moduł 4G LTE. Co prawda, w czasie gdy przygotowuję ten ranking, moduły jeszcze nie są dostępne w sprzedaży, ale mam już potwierdzenie, że będą one kompatybilne z zakupionymi wcześniej egzemplarzami S1 Pro właśnie, a zatem posiadacze tego modelu mogą znacząco poszerzyć zakres funkcjonalny swojego wideorejestratora. Reasumując, Vantrue S1 Pro to bardzo funkcjonalny wideorejestrator na przód i tył, a zarazem nowy reprezentant kategorii wideorejestratorów chmurowych. Czas na rekomendacje z górnej półki, choć jeszcze nie najwyższej. Oto polecane wideorejestratory w cenie od około 1000 zł wzwyż. Viofo A229 Pro. Flagowy model marki Viofo, który występuje w trzech wariantach: na przód, na przód i tył oraz na przód, tył i wnętrze. Najpopularniejszy wariant to dual, czyli na przód i tył, ale to wersja na przód, tył i wnętrze gwarantuje najszerszy zakres nagrywania i największą użyteczność tych nagrań. Viofo A229 Pro to przede wszystkim rewelacyjna konfiguracja układu optycznego. Sensor Sony Starvis 2 w kamerze przedniej oraz tylnej. Z przodu nagrywa w 4K HDR, a z tyłu 2,5K HDR. W modelu trzykanałowym obiektyw wewnętrzny nagrywa co prawda tylko Full HD, ale też z bardzo skutecznym trybem HDR. Pod względem jakości i realnej skuteczności rejestrowania materiału dowodowego ta kamera jak na razie jest bezkonkurencyjna. Niemniej jej funkcjonalność też robi wrażenie. Aktywne tryby parkingowe, detekcja ruchu i uderzeń z buforowaniem, szybki dwuzakresowy moduł Wi-Fi z aplikacją na smartfon, opcjonalny przycisk do zabezpieczenia nagrań, aż czterozakresowy moduł GPS, obsługa kart pamięci do 512 GB, komunikaty głosowe po polsku i sterowanie poprzez komendy głosowe, po angielsku oczywiście.
Do pełni szczęścia brakuje właściwie już tylko dostępu przez chmurę. Mimo to Viofo A229 Pro zdobywa moją zdecydowaną rekomendację jako jeden z najlepszych i najskuteczniejszych wideorejestratorów. Nie tylko w swoim segmencie cenowym, ale też ogólnie. Fineview GX1000. Dyskretny i funkcjonalny wideorejestrator na przód i tył. Optyka w tym modelu oparta jest o nieco starszy sensor Sony Starvis pierwszej generacji, nie drugiej. Jednak dzięki rozdzielczości 2,5K oraz trybowi HDR w obydwu kamerach, przedniej i tylnej, jakość i skuteczność nagrywania jest bardzo wysoka. Jest to też pierwszy w tym rankingu wideorejestrator, który nie posiada wyświetlacza. Zatem większość funkcji obsługiwana jest za pośrednictwem smartfonu i bardzo użytecznej aplikacji FineView. Wśród funkcji dodatkowych można znaleźć m.in. rozmaite tryby nagrywania podczas jazdy oraz na postoju. I tu warto dodać, że kamera jest zasilana bezpośrednio z instalacji elektrycznej w samochodzie, więc do nagrywania parkingowego nie jest wymagany żaden dodatkowy adapter zasilania. Jest też moduł GPS z ostrzeganiem o fotoradarach i odcinkowych pomiarach prędkości, są też komunikaty głosowe po polsku czy buforowanie wideo. Alternatywą dla GX1000 są bliźniacze modele GX400 oraz GX4K. Pod względem budowy i funkcjonalności te modele są niemal identyczne, a główne różnice tkwią w układzie optycznym. Otrzymałem też potwierdzenie, że w okresie wakacyjnym tego roku oczekiwana jest premiera modelu GX1000 Cloud. Jak nazwa sugeruje, model ten będzie posiadał wsparcie dla usług chmurowych. Tym samym śmiało rekomenduję Fineview GX1000 lub jego pokrewne alternatywy jako solidny, funkcjonalny i niezawodny wideorejestrator. Warto tutaj bowiem nadmienić, że kamery FineView pochodzące z autoryzowanej polskiej dystrybucji objęte są 3-letnim okresem gwarancyjnym. Vantrue N4 Pro to solidny wideorejestrator trzykanałowy, czyli na przód, tył i wnętrze samochodu. Pod względem budowy nie jest to kamera szczególnie dyskretna, lecz z drugiej strony główny moduł ma zintegrowaną kamerę do przodu i do wewnątrz, co z kolei ogranicza konieczność poprowadzenia dodatkowego okablowania w kabinie. Wideorejestrator nagrywa 4K z kamery przedniej oraz Full HD z kamery tylnej i wewnętrznej. We wszystkich modułach obecny jest także tryb HDR, zatem pod względem jakości i skuteczności nagrań N4 Pro na pewno nie zawiedzie. Nie zawiedzie także pod względem funkcjonalnym i oferuje pełen zestaw funkcji oczekiwanych w tym segmencie, lecz niestety z wyłączeniem funkcji chmurowych poprzez moduł 4G LTE. W przeciwieństwie do wspomnianego wcześniej modelu Vantrue S1 Pro, póki co niestety nie zdobyłem jednoznacznej informacji o dostępności modułów kompatybilnych z modelem N4 Pro w przyszłości. Model ten rekomenduję do zastosowania na przykład w taksówkach, ale także dla wszystkich, którzy po prostu chcą poszerzyć znacznie zakres rejestrowania użytecznego materiału dowodowego w trakcie jazdy, jak i podczas postoju.
Na koniec pozostawiam rekomendacje z najwyższej półki cenowej, bo na sugerowane w tym segmencie wideorejestratory trzeba przygotować grubo ponad 2, a nawet 3000 zł. Jednak każdy z nich wyróżnia się pod jakimś bardzo specyficznym względem, którego próżno szukać u tańszej konkurencji. Thinkware T700. To kamera dwukanałowa, czyli na przód i tył, ze zintegrowanym modułem 4G LTE i dostępem do funkcji chmurowych Thinkware Connected. Nagrywanie tylko Full HD, bez Starvis 2, bez HDR i pomyśleć można w tej cenie, z czym w ogóle do ludzi. No właśnie, Thinkware T700 sam w sobie może szału nie robi, ale stanowi bazę do zbudowania unikalnego systemu zdalnego nadzoru złożonego z maksymalnie aż 5 osobnych kamer, a więc przednia i tylna, czyli te, które domyślnie znajdziesz w pudełku, a dodatkowo można dołożyć kamerę wewnętrzną oraz dwie boczne. W rezultacie na bazie T700 można uzyskać kompleksowy monitoring otoczenia i wnętrza samochodu ze zdalnym dostępem przez internet i to moim zdaniem idealna rekomendacja, na przykład pod zastosowania flotowe, choć i nie tylko. Thinkware U3000. Flagowy model koreańskiej marki Thinkware, flagowy, więc wyposażony w optykę Sony Starvis 2, nagrywanie 4K z przodu, 2,5K z tyłu, szereg funkcji dodatkowych z chmurą włącznie, ale ma jeden istotny mankament, to brak trybu HDR. Czym zatem U3000 wyróżnia się na tle konkurencji? To detektory mikrofalowe, czyli w skrócie radary do wykrywania ruchu zarówno w kamerze przedniej, jak i tylnej. W praktyce to oznacza rekordową oszczędność poboru energii, która jest kluczowa dla długotrwałej pracy wideorejestratora podczas postoju. W przeprowadzonym przeze mnie osobiście eksperymencie U3000 czuwał w trybie parkingowym przez tydzień non-stop. Tydzień! Podczas gdy konkurencyjny wideorejestrator, taki nazwijmy to klasyczny, w tych samych warunkach czuwa maksymalnie kilkanaście godzin. Dlatego Thinkware U3000 to bardzo mocna rekomendacja dla osób, którzy za priorytet stawiają skuteczny i długotrwały monitoring parkingowy, bowiem żadna inna aktualnie znana mi kamera samochodowa nie oferuje podobnego systemu detekcji ruchu, co U3000 właśnie. Blackview DR970X LTE Plus. Wreszcie Blackview, czyli marka, którą od lat osobiście cenię i rekomenduję, mimo niezmiennie najwyższej półki cenowej. Dlaczego? Flagowy model DR970X LTE Plus to wideorejestrator wszystko mający. No, prawie wszystko mający. Optyka oczywiście Sony Starvis 2, nagrywanie 4K z przodu, Full HD z tyłu, tryby parkingowe, GPS, Wi-Fi, aplikacja, wbudowane 4G LTE i tak dalej, i tak dalej. No ale prawie robi dużą różnicę, bowiem do pełni szczęścia brakuje tylko jednego, czyli skutecznego trybu HDR. Nawiasem mówiąc, sytuacja jest tu analogiczna jak we wspomnianym przed chwilą Thinkware U3000. Dlaczego producenci najdroższych wideorejestratorów z tej półki premium nie wykorzystują w pełni potencjału podzespołów, które stosują w swoich produktach? No to już chyba na zawsze pozostanie dla mnie zagadką. Mimo to Blackview wyróżnia się dzięki najbardziej kompleksowej usłudze chmurowej Blackview Cloud. Oferuje ona zdecydowanie najszerszy na rynku zakres funkcjonalności dostępnych zdalnie, z aplikacji w smartfonie przez internetową chmurę i sieci 4G LTE. Konkurencyjna usługa Thinkware Connected jest chyba funkcjonalnie najbliższa, choć nadal nie tak kompleksowa jak Blackview Cloud właśnie. I właśnie dlatego ostatnią rekomendacją tego rankingu jest ten wideorejestrator. Prawie wszystko mający Blackview, ale tylko z uwzględnieniem funkcjonalności chmurowych. Jeżeli chmura Cię po prostu nie kręci, to po prostu przewiń do tyłu i skorzystaj z moich wcześniejszych propozycji. Tytułem podsumowania dodam, że wszystkie wideorejestratory, które widzicie za moimi plecami, które tutaj rekomendowałem, oczywiście znajdziesz w wr24.pl. A stosowne linki w opisie. W opisie dodałem też odnośniki do przydatnych materiałów, road testów, unboxingów, prezentacji, porównań itd. Dzięki nim dowiesz się więcej na temat tych wideorejestratorów. Daj znać w komentarzu, czy ten ranking i te rekomendacje pomogły Ci wybrać właściwą czy najlepszą po prostu kamerę do Twojego samochodu. A jeśli zastanawiasz się, którego wideorejestratora osobiście używam aktualnie w swoim samochodzie,
Tego.
dzięki za oglądanie, do następnego razu. Cześć!
Wideorejestratory24.pl mają już 10 lat. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, szukaj więcej w społecznościówkach i na naszej stronie internetowej.